Chyba coś zepsułem. Ta historia jest mrożąca krew w żyłach. TTTK Gikonci leżał w szpitalu, dochodził do siebie po operacji brzucha, ledwo mógł się ruszyć. Pewnego dnia pielęgniarka wyszła z jego pokoju, żeby zmienić pościel, ale kiedy wróciła, TTTK zniknął. Po tygodniu poszukiwań pracownicy znaleźli go na suficie. Zwiniętego w pozycji embrionalnej, martwego. Autopsja wykazała udział osób trzecich. Ktoś go tam umieścił. Miesiące później Sandile Sibaya przebywał w innym szpitalu ze złamanym udem. Miał być przeniesiony, ale kiedy po niego przyszli, zniknął. Nieprzyjemny zapach doprowadził personel do sufitu, gdzie znaleźli Sandila. Ta sama pozycja, ten sam los. Obie śmierci nienaturalne. Kto albo co stoi za tymi tajemniczymi zniknięciami w szpitalach? Zagadka pozostaje nierozwiązana, jakby coś wyjętego prosto z archiwum X, tylko że dzieje się to naprawdę. Aż strach pomyśleć, co by było, gdyby coś takiego zdarzyło się w szpitalu na Banacha.